Witajcie w siódmym odcinku z Archiwum Cosmo. Czerwiec 2008 rok. To właśnie wtedy powstał najbardziej wybitny i najbardziej potrzebny artykuł w dziejach światowego dziennikarstwa. Cykl Miłość, seks, flirt i tytuł Zapytaj go, o co chcesz. Całość tyczy się tego, że czytelniczki Cosmo mogły zadać wszystkie pytania, jakie tylko przyszły mi do głowy, a męski guru Jacek Szulc odpowiada. No przyznam szczerze, że ja miałbym chyba z milion pytań do takiego męskiego guru, do pana Jacka, ale ja nie będę taki samolubny i po prostu skupię się na pytaniach czytelniczek Cosmo. Lecimy. Ostatnio spotykam masę fajnych facetów, z którymi świetnie mi się gada, ale szybko okazuje się, że wszyscy mają już dziewczyny. Dlaczego tylko takich kolesi przyciągam? I jak ich odróżnić od tych wolnych? Dobre pytanie. Co na to odpowie pan Jacek? Być może podświadomie uważasz, że zajęci są bezpieczni, bo nie mogą się związać na dobre, lub sama jeszcze nie jesteś gotowa na poważny związek, dlatego podobają ci się kolesie, którzy już najwyraźniej są. Ale oczywiście mogę się mylić. No panie Jacku, nie może się pan mylić. Ja mogę się mylić. Miliony facetów, miliony czytelniczek Cosmo, my wszyscy możemy się mylić, ale pan nie, pan jest naszym guru. Do cholery. No to skoro pan Jacek do końca nie wie, to może ja postaram się pomóc. Rzeczywiście, jest to dziwne. Jak odróżnić zajętych facetów od wolnych facetów? To nie powinno być tak, że wszyscy faceci i zajęci i wolni mogą ubierać się tak samo. To jest za trudne wtedy do odróżnienia. Powinno być tak, że żonaci mężczyźni ubierają się tylko na czarno i do tego mają smutne miny. Bo z czego bidoki mają się cieszyć? Dobra, kolejne pytanie. Ble, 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 ble. Spotykam się z facetem, który nie ma absolutnie żadnego planu na przyszłość, żadnych celów, które chce kiedyś osiągnąć. Nie jesteśmy już dziećmi. Powinien traktować życie bardziej serio. Co mam zrobić, by go jakoś zmotywować? I tu pan Jacek radzi. Najlepsza rzecz, jaką możesz teraz dla niego zrobić, to wyznaczyć cele, które będą bliskie wam obojgu. Na przykład zapiszcie się razem na jakiś kurs. Bo ja wiem, tańca, francuskiego czy japońskiej kuchni. Być może zmotywuje go to do postawienia sobie większych celów, a jeśli nie, wtedy ty zyskasz bardzo konkretny cel. Jak najszybciej odejść od tego nieudacznika. Panie Jacku, a może to właśnie nie są wspólne cele? Może to nie są wspólne cele? Dlaczego to ona ma wybierać i decydować, co jest wspólnym celem? Może niech on wybierze. Może niech postanowi, że na przykład, kochanie, dziś całą noc pykamy sobie w FIFA i naszym celem jest wygranie Ligi Mistrzów Piastem Gliwice. I wtedy sprawdzimy. Jeśli ona nie wygra, to niech on ją zostawi. Kolejne pytanie. Kilka miesięcy temu rozstałam się z mężczyzną, z którym byłam związana ponad 3 lata. Teraz spotykam się z kimś innym, ale ten nowy facet nie chce iść ze mną do łóżka, bo boi się, że jest dla mnie tylko lekarstwem na ból po rozstaniu. Co mogę zrobić, by go przekonać, że już naprawdę wcale nie myślę o moim byłym narzeczonym?
Pan Jacek radzi. Jeśli naprawdę poważnie myślisz o tym kolesiu, bądź cierpliwa i daj mu trochę czasu, by poczuł się z tobą bezpiecznie. I wyrzuć albo schowaj wszystkie zdjęcia, pluszaki i inne pamiątki związane z twoim ex. To na pewno poprawi mu humor. Droga pani, jeśli rozstała się z pani z jakimś kolesiem i już spotyka się z następnym, a cały czas trzyma na chacie jakieś pluszaki i prezenty i w ogóle ma pani ołtarzyk tego byłego, no to pora się zgłosić do innego specjalisty, nie do pana Jacka. Kolejne pytanie. Mój narzeczony uwielbia kąpać się niemal we wrzątku. Ostatnio usłyszałam, że to może zmniejszyć jego płodność i trochę się przestraszyłam. Czy to prawda? I tu pan Jacek mówi, że w zasadzie to są badania na ten temat, ale on do końca nie wie, ale on nie jest pewien, że to może zmniejsza płodność, a może nie zmniejsza, ble, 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 ble. Więc okazuje się, że ten Jacek, pan Jacek, nasz guru, no to tak naprawdę wielu rzeczy nie wie, on dywaguje po prostu. Nie wie, czy to zmniejsza płodność, czy nie zmniejsza płodności. Droga pani, jeśli chce mieć pani pewność, to niech pani facet najlepiej w ogóle się nie kąpie. To załatwi sprawę. Ostatnie pytanie. Kiedy się kochamy, mój chłopak ma często nieobecny wzrok. Nie patrzy na mnie, wygląda, jakby myślał o kimś innym. Zaczyna mnie to martwić. Czy to możliwe, że on jest ze mną w łóżku tylko ciałem? I tutaj, skoro pan Jacek nie wie, no to może ja podpowiem, bo taka rzecz przyszła mi do głowy, że bardzo łatwo to sprawdzić. Przecież podczas momentu, kiedy jesteście bardzo blisko ze sobą, kiedy uprawiacie miłość, możesz go zapytać o rzeczy, które są związane z wami i na które on odpowiedź powinien znać. Na przykład zapytaj go o datę urodzin swojej matki. I jeśli nie wie, to znaczy, że myśli o kimś innym. Moje drogie, okazuje się, że pan Jacek Szulc, określony tutaj mianem męskiego guru, wcale nie jest taki mądry, jak mogłoby się wydawać. Na wiele pytań nie znał odpowiedzi, musieliśmy sobie radzić sami. No i po tym wszystkim ja myślę, że też mógłbym się zapisać do jakiejś takiej szkoły, żeby zostać w przyszłości męskim guru. Nie wiem, gdzie takie szkolenia czy kursy się odbywają, ale poszukam. Narazka. Koniec!